Jest czwartek, 18 marca.
Panie, Ty znasz moje imię, ukryte jest w Tobie.
Na początku tej modlitwy otwórz swoje serce na Słowo Boże. Daj prowadzić się Duchowi Świętemu.
Objawiaj swoją miłość, którą zachowałeś dla mnie.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Panie, Ty znasz moje imię, ukryte jest.
Jezus powiedział do Żydów: Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza.
Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli?
Jezus mówi o świadectwie. Świadek to ktoś, kto naocznie doświadczył i może poświadczyć o kimś lub o czymś. Jezus wskazuje, że nie wystawia świadectwa sam o sobie, lecz czyni to Jego Ojciec. Świadczą również znaki, których dokonuje, Pismo Święte, które o Nim mówi, Jan Chrzciciel, który go wskazuje. Być chrześcijaninem to być świadkiem Jezusa zmartwychwstałego. To również naśladować Jezusa, który daje świadectwo o Ojcu aż po krzyż. Co powiesz o doświadczeniu Jezusa w swoim życiu i dawaniu o Nim świadectwa innym?
Jezus świadczy o Ojcu, tak jak Ojciec daje świadectwo o Jezusie. Słuchając dzisiejszej Ewangelii, możemy mieć wgląd w relację Syna do Ojca, gdy Jezus mówi: nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was. Jezus zna oblicze Ojca, zna Jego chwałę, ale my też znamy głos Ojca. Znamy Jego oblicze, bo uwierzyliśmy, że jest nim sam Jezus, którego Ojciec posłał. Wiara nie jest czymś abstrakcyjnym. Żydzi badali pisma, ponieważ sądzili, że w nich jest zawarte życie wieczne. W wierze przychodzimy do Jezusa, aby mieć życie. Wiara okazuje się więc sprawą życia i śmierci, poszukiwaniem sensu i pełni istnienia. Dar życia wiecznego w miłości Boga jest po to, by dzielić się nim i dawać świadectwo, że życie doczesne ma sens. Pomyśl przez chwilę o wszystkich ludziach, którzy cierpią, nie widząc w życiu żadnego sensu. Czy potrafisz do nich dotrzeć z dobrą nowiną?
Jezus powiedział do Żydów: Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli?
Porozmawiaj z Jezusem o swoim życiu i o wierze, którą otrzymałeś dzięki świadectwu innych. Uciesz się i podziękuj za dary, które otrzymujesz od Boga.
Chwała Ojcu Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.